Właśnie nie wiem, no jak robimy?
Gramy, grajmy, grajmy na może na razie. Później jakoś inaczej może.
A, dobra.
A z midem, o, A z midem. Tu gdzie tu kurde jest mid?
Jak się na mida idzie, to jest problem.
Dobra, dobra.
Dobra, lecimy.
Idę z tobą, Toneku.
Ej. Na schodach jeden.
O kurwa, ja nie tu idę gdzieś.
Ty.
Przy schodach, przy schodach.
Co jest?
Fajery.
A, dobra, tu jestem. Jeden w pałacach. Leży.
O ku- Jak ty...
Fajery bardzo
A miałeś one shot, one kill. Eee.
Kurde.
Oh shit.
Gdzie?
No nie, jest pod schodami. Jeden. Wyszedł.
I tu w konia.
Dobrze, drużyna.
Kurde.
Ale ten
Ty, dziwny jest
Kurwa.
grawitka jest zwalona.
ten wallhack.
No.
Gość na tych, na fajerach nie widziałem.
Aj, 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 aj.
Ada chyba miała ponad sto H P na tych fajerach, albo nie wiem.
<laughs> Nie.
No, dostałem heada dostał.
A tu, tu jest rampa?
O kurde, dobra, ja
O kurde, na
A, to tędy C T.
na mnie.
Właśnie poszło mnie w tą stronę, dlatego tak.
O kurde. Jeden ma speeda. Jest na Tetrisie. Leży.
Na sajdzie on tutaj.
Co masz, brunet?
Ja? Każdy...
Kurde, brunet wyszedł.
Powiedział każdy broń.
Niewidka gdzieś w dżungli.
Ej, bo noże miałeś grać, ty byku.
A kurwa, ej, nie mam niewidki.
No jak nie, niewidzialny byłeś.
A to
No i tak
No,
chuj.
padł.
niewidzialny.
No unlucky.
Kurde.
Czemu zniszczyć? No dobra, chuj.
Ale mi się naprawdę w głowie coś
Przepraszam.
O, ja już wiem.
miesza od tej mapy. Jak to na mida się idzie?
Normalnie, normalnie.
Ale gówno dostałem. Ej, chodź do Daniel, chodź Daniel.
Co?
Daniel, nogi.
Gdzie ty jesteś? A, dziękuję.
Ty, ja mam coś ciekawego.
Rampa jedzie.
Dodaj
Czekaj.
Ty tu
biega!
No nie mam pytań.
wskoczyć się nie da.
A to tędy się, dobra.
<laughs> Nie, ku- jak mi wybiło.
Ten.
Dwóch connect! Jeszcze dobry chłopak. No nie.
Ale mocny ten Daniel.
Nie jest dobrym chłopakiem, bo bije.
Ja nacisnąłem raz tą szybkostrzelność i walnąłem.
<laughs> Nie jest dobry, no.
<laughs> Macie Zeusa.
A skąd ty? A, bogaczem jesteś.
Bo miałam bogacza.
O nie.
O.
Ale super mam teraz.
Ale wallhack, byku. Na blisko rampa.
Ale mam gówniane.
Albo i nie.
Do prawej, tak?
Wallhack już po.
Dawaj info tym brunetem.
Standard.
Ty, oni...
Na fajerach, na fajerach, fajery masz.
Y, nice.
Leż.
Ej, a my nie powinniśmy na innych T S-ach siedzieć?
Ale skoki.
Nie.
Po co? Ej.
No tak właśnie.
Nie no, lepiej tak, mimo.
<laughs>
Dał raz szesnaście koła, to się ma do końca szesnaście koła.
Nie, ja nie miałam.
Dawać jakąś super. O kurde, to jest dobre.
Uuu, zajebiście. Lecę.
O.
O Boże, znowu dostałem.
O!
To jest ma one shot, one kill.
Schody
Pałac dojeżdża. To odwrócony Mirek.
Dobrze. Dobrze, tak się trafił.
Ej.
Ła!
<laughs>
<laughs> Co ją zrobił?
I tam się biją.
Ty chamie.
Ale ją potraktował.
Ale fajne te modele. <laughs>
No ładne takie, na szesnaście na dziewięć.
A to we sta starym, tak? To w starym C S-ie.
Ale mam teraz moc.
Nie wiem, za każdym razem jak mam iść na mida, to się zastanawiam, jak tam się idzie.
Też mam kozak. Ja wiem jak.
Konektor.
Dobrze, Tomek.
Ile miałeś H P?
Yy, osiemset mam.
No właśnie.
<laughs> Mam tanka.
Na standardzie.
Coś tak czułem.
Też masz?
No.
Masz tak?
Tak. <laughs>
Dobrze.
Nie, no to niezbalansowane jest.
Dlatego, dlatego wychyl... wychyliłem to na pewnej.
Tam podkręcony na C T ku.
Dajcie broń. Thanks.
Trzymaj broń, dobry.
Wychyliłem na pewnej, bo...
Dzięki, dzięki, dzięki.
O, kozak.
Aha.
Też dobrze.
Pa, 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 jak zaskoczę.
Ej, no!
Co ty dałaś mi smoka?
Na blisko rampy.
Dostałeś?
Pod drewnem standard.
A, a, dostał.
Ale łatwo.
Ej, ja tam zabiłem na tej rampie?
Ty szybko strzelać do wyjebania.
A ty wallhacka miałeś?
Myślałam, że tak głęboko.
Działał ci?
Tak, tak. Teraz działa normalnie wallhack.
Ale Ada co leciała.
<laughs> Co
<laughs> Ada sobie podskoczyła. Oj, brunetą.
O kurde, złą broń kupiłem.
A co jechali?
O kurwa!
O ty!
Kurde!
Jak mnie chciał porobić kosą, ty.
A tak.
Ada jak
Ale się
Jak się
przypadkiem z respa
zesrał.
zlękłam!
nie wyszli, ty.
No.
Dobre, dobre to było.
Kurde, gdybym miał pompę.
U, u mnie przez składę weszło.
A, ten, ten za wupą mnie dojeżdża.
Czekać, trzeba czekać z zakupem, bo nie wiadomo.
No właśnie, no.
No.
Ja kupiłem A W P bez, bez sensu. Dobra.
I staj już, co?
Ale lagowało.
Ale lag był.
Zagołało, no, no.
No.
Lewo C T i prawo. Dobrze.
Kurwa, jest dobrze.
Nic nie widać.
I ostatni C T do lewej.
A!
Co to? Gdzie jest to to?
A i ma kamienną skórę jak coś.
A, to.
Nie mam żadnej kamiennej skóry.
To jest siedemdziesiąt pięć
Nie ma, nieprawda.
To G G.
pages, jak coś, z każdej broni.
Dawaj, Daniel.
Najlepsze jest to supermoc bogacz.
No.
No.
<laughs> Co za noob! <laughs>
Nie.
Ale gorzej.
Ty... Nie no, ty dostajesz coś fajnego, ej. Nie.
Jesteś nubkiem.
Ej, nie kupujcie przed tym, nie?
Tak, ja czekam.
Ale kałach teraz git chyba. Chyba, że nie. Uuu la la.
Ulala. Local adres
Panie,
Nie, ty...
trzeba wpisać.
ten F P S. No to trzeba komendę użyć.
Local adres trzeba wpisać po prostu, wiecie?
No, no, lock adres.
A nie, nic nie pomaga, a jednak.
Pomoże, pomoże. Cyk.
Jeden stoi na standardzie, gdzieś fajery.
Co jest?
No właśnie, to jest tutaj.
Ile ty H P masz?
sto dwadzieścia trzy.
Ajajaj.
Jeszcze jeden fajery.
Jezus.
Do lewej wychyla.
A gdzie drugi?
Jest standard.
Nie, no ten...
Dobra.
Ile ja ci wziąłem H P?
Cheater, dobrze.
<laughs> Cheater dobrze, no.
No ale ten cheater słaby jest, bo tylko jedną linię pokazuje.
Nie no, dobrze.
Że co?
Jedną linię pokazuje dla mnie tylko.
No, no bo tak jest.
U mnie w ogóle nie pokazywało.
Ale nie cheater, ale nie wallhack.
Wallhack.
A mi wallhacka przed chwilą nie pokazywało w ogóle, nie?
A.
Kto ma szesnaście koło, daj coś tam, coś.
Co? Ej, Kuba, ty masz full
Ej, dobra, ja to...
Ja nie biorę.
kasy.
Macie, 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 macie.
Dawaj, hajs, dawaj, jebie.
Ej, bo nie tu idzie.
A czekaj, bo ja nie wiem, w którą stronę.
Za stronę poszliśmy, ale to tam...
No i to jest problem właśnie.
Oni poszli od mita.
Gdzie poszli? A. Chuja od mi da.
A ta też miała tego, short.
O kurde, dobry jest.
Ale lagi.
Chowaj.
Jest C T.
Co to się dzieje? A, szybka strzela, szybko strzelam. Ja pierdolę.
Nie wiem, no cień pewnie widział.
Ej, ale Ada też dostała szesnaście koła, nie?
Aj, aj, aj.
No.
Jaka komenda na F P S-y była?
Lock address A
Lokal.
To jest lok, lok adres.
jeden.
Tu war trochę skacze.
Ta, no, trochę tam.
Ale rampę. O kurwa.
Dobra.
O, ja pierdolę.
Boże.
O, bez kitu war skaczak.
<laughs> Ja nie wiem, jak się ustawić teraz.
Łocie.
Ej, o
Ojo.
Oj, byku.
kurwa.
Panie kapitanie.
Oj, byku.
Idziemy, idziemy, go.
Connect.
Jeden side.
Fire, fire.
Side, no?
Side.
Dobrze.
Rampa, nice.
Leży.
Te modele zbugowałem, to jest najgorsza rzecz.
Ja jeszcze nigdy niewidki nie miałem.
Ja też nie.
Najgorszej.
Daj niewidkę,
Tylko
Daj Kuba coś.
proszę.
szkoda, że na niewidce słychać jeszcze, nie?
O, dobry. Jesteś niewidzialny.
Tak?
Ej, mam,
Kurde.
Tak.
macie, chcecie?
Brunet, masz
Macie.
Nie.
brunet, łap to.
To zajebiście, teraz mogę kasować wszystkich.
O kurde, jak to się strzela dziwnie.
Miałeś to szybkie strzelanie, tak?
Pięknie.
No.
Ej, no niewidka zmarnowana.
To nie.
Tetris jest.
To nie.
A, a to będzie właśnie to. Ej, bo miałeś nożem grać, jak masz niewidkę.
Aj, aj, aj.
Kolejny.
Co?
Nożem, jak masz niewidkę.
<laughs>
Serio?
No. Bo jaki to byłby
Dobra, jeden,
No dobra.
sens, jak to nie widać i ty nie
jeden, jeden, jeden.
Ale wydymali.
strzelasz?
A my to mówiliśmy.
Jeden, jeden.
No, nie słuchałem was.
O, to jest fajne.
No właśnie, tak jest.
A nam mi strzelił w pierwszych rundach.
Rampa.
Oj, oj, oj. Kłopoty Najmana.
Ale to dziwnie wygląda.
Dzięki, Ada. Że taka słaba jesteś.
A, sto dziewięćdziesiąt cztery H P dostał i tam gwiazdorze.
Ty, ja chciałem tu pójść.
Rampa.
Rampa, no.
I pałac.
Po headzie pałac.
Też to gra.
A czemu ty?
A nie po headzie.
Swoje.
I wszyscy tam mieli
Ile ty miałeś H P?
Tysiąc.
po tysiąc H P.
Ja też miałem tysiąc.
Ja nie mogę.
No, ja dwóch strzelałam tam tysiąc H P i ten i ten.
Ja myślałem...
Ej, a wiecie, że cały kevlar mi zbiliście?
Ja.
Dobra.
Ja. Widzę, ale to samo masz.
O kurwa.
A jest
O,
<laughs> Nie.
rampa.
nie idzie tego wykorzystać.
Kurwa, dobry!
Co tam u ciebie, Daniel?
No.
Nie, no to jest najgorsza.
Ile ty miałeś H P? A, no tak.
Ja tysiąc.
No tą mapę useless.
Ale dostałem i tak siedemdziesiąt.
Kurde, mają farta teraz. Bo my do dwudziestu rund gramy.
Może zmienimy bombsite czy coś.
No to następnym razem zagramy na B.
O, no.
No i znów to samo. Dobra.
Dostałem najlepszą moc na świecie.
Dobra.
Też.
Bogacza?
Tak.
Pałac.
Nie ma pałaca.
Pałac. Pałac.
Tu nikogo nie ma.
<laughs>
<laughs> Sprawdził. Jednak jest.
Rampa.
Uhuhu.
Fajnie, że kogoś widziałam.
Na wrotkach!
Nie no, to jest spoko. Powiem wam. Dobra, daj mi teraz taką fajną moc, proszę.
Idę.
Mogę z tego grać, nie? Dobra.
O, dobry.
Mm.
Nóż.
E, rampa, rampa, e, pałac.
Czemu mówisz, co ja mam?
E, nie wiem, gdzie nawet teraz jest.
Jak ty mnie widziałaś?
Co?
Jak widziałaś?
No zabiłeś go, no to chyba obvious, że
Nie.
No rampa chyba.
tam <laughs> jesteś, nie?
Na, na.
Znaczy...
Ajajaj.
No niby tak, no ale to...
Wallhacka ma, cheater.
Ogólnie cienie widać, ale...
Nie działa.
A, właśnie, no.
O, ostatnia runda dla was. Dobra, dawajcie. Remis, remis, let's go.
Niszczymy, niszczymy przeciwnika. <laughs> Ten jak tam wjechał.
No nie, on się patrzył. I on ma tego, wallhacka. I dwóch rampa była.
Kur.
I smoki znają.
Schody. Co? Mówisz?
Jeszcze
Czemu ty grasz autokampą?
Nie no. Lepsze moce mieli.
dwieście pięćdziesiąt H P dostał.
A ja też miałem wallhacka, nawet nie widziałem nic.
No, czy